<laughs> Tylko ty i ja i...
Nie, ja nie chcę być już sam.
Osioł?
A, Shrek! Fiona! No niech was wyściskam jak raz! Dawaj, pyska Shrek! Ty ślicznoto! <laughs> A tu proszę, pani Shrek! No pobiziaj mnie pod brodą.
Ośle! Mógłbym wiedzieć, co tu robisz?
Zajmowałem się waszym M cztery, a co?
A, czyli na przykład segregowałeś pocztę, dbałeś o roślinki.
No, glonojady karmiłem.
Ale ja nie mam glonojadów.
Teraz masz. Ten nazywa się Shrek, a ten drugi Fiona. Ten Shrek to pies na glony. Wcinaj, wcinaj.
Ależ ten czas dzisiaj leci, pewnie już się musisz zbierać.
Czekaj, czekaj, ale coś mi opowiecie. Ale najpierw zagramy w Chińczyka.
E, wiesz co, osiołku, smoczyca już pewnie czeka na ciebie z obiadem.
Ostatnio ma jakieś dziwne wahania nastrojów. Ale dzięki temu zamieszkam z wami.
No wiesz, oczywiście zawsze będziesz u nas mile widziany.
Ale Fiona i ja właśnie się pobraliśmy. Chcielibyśmy trochę, no, no wiesz, ze sobą pobyć. Jak mąż z żoną. Sami.
Nic nie mów, nic nie mów, nie musisz mi jak łopatą. Ja tu cały czas będę i zabiją, a nie dam przeszkadzać.
Ośle!
Tak, sąsiedzie?
To ty nam przeszkadzasz.
A, jasne, rozumiem, luz. Zresztą i tak miałem z Pinokiem obejrzeć relację z turnieju, więc chyba... No wiesz, jakbyś w środę miał czas, to się nie krępuj.
Nic mu nie będzie. Zaraz, na czym to stanęło? O, <laughs> chyba sobie przypomniałem. Ośle!
Tak, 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 wiem, przeszkadzam. Idę, idę. Tylko jak chłopaki to zniosą.